Cześć, witajcie, tu Alan z kanału o technologiach. Dzisiaj pokażę Wam, co przygotował Samsung dla posiadaczy iPhone'ów w Nowej Zelandii, to znaczy aplikacja mobilna, aplikacja webowa pojawiła się na nowozelandzkiej stronie internetowej i pozwala ona wszystkim posiadaczom urządzeń z iOS-em na pokładzie, telefonów, iPhone'ów, zobaczyć, jak wygląda system Samsunga, emulować poniekąd system Android na telefonie z iOS-em. Szczerze mówiąc, jeszcze sam tego nie przeszedłem po kolei, dlatego będziemy razem przechodzić krok po kroku przez tą stronę internetową i zobaczymy, czy faktycznie ma to sens i jak została zrobiona. Najpierw, żeby uruchomić tą aplikację webową, musimy na Safari, bo przypominam, działa to tylko na iPhone'ie, wejść na stronę itest.nz, itest.nz. Pojawi nam się właśnie to okno, ta witryna, to okno startowe, a następnie zgodnie z poleceniem dodać musimy do ulubionych, do strony, przepraszam, do ekranu głównego, do strony startowej, do ekranu głównego poprzez kliknięcie tego przycisku udostępnij do ekranu początkowego. Ja już to zrobiłem chwilę wcześniej, dlatego tutaj mam ikonkę tej aplikacji webowej. Wchodzimy do środka. Krótkie przywitanie, next, zobaczymy, co się pojawi. O, i proszę, mamy interfejs znany z telefonów serii Galaxy. Bieżąca lokalizacja. Pogoda chyba trochę jest nieprawdziwa. Zobaczymy, zostają powiadomienia z iOS-a. Od dołu nic się nie zmienia. Tutaj pojawiają się jakieś randomowe komunikaty. Zobaczmy, wejdźmy do Galaxy Store, co się wydarzy. Jesteśmy w sklepie Galaxy Store, przynajmniej możemy zobaczyć, jak ten sklep wygląda na telefonach Galaxy. Zobaczymy, czy działa przycisk wstecz. Działa, czyli interfejs jest zachowany w pełni. Wejdźmy do galerii. Tu powinny pojawić się oczywiście jakieś zdjęcia zupełnie przypadkowe. Tak jest, to nie są zdjęcia z naszej galerii, to są zdjęcia zupełnie przypadkowe.
Podobnie jak te SMS-y. Zobaczmy dalej albumy. Wszystkie te informacje, które pojawiają się na telefonach z systemem Android. Multitasking? Nie, tylko informacja, jak to wygląda na Androidzie. Przycisk wstecz. Przycisk powrotu do głównego menu działa. Poprawnie. Aplikacja do urządzeń noszonych. Oczywiście ona też pełni funkcję bardziej reklamową, bo no nic więcej w niej nie jesteśmy w stanie zrobić. Galeria motywów Samsungowych. A ciekawe, czy to zadziała? O, słuchajcie, ciekawostka, działa. Czyli możemy zobaczyć, jak przy pomocy motywów na urządzeniach Samsung Galaxy możemy zmieniać sobie całkowicie układ, wzór, ikon i całych motywów. Bardzo fajna rzecz, szczególnie dla posiadaczy iPhone'ów, którzy no, nie mogą sobie pozwolić na aż taką ingerencję w personalizację swoich urządzeń. Bardzo przemyślany ruch ze strony Samsunga. Połączenie telefoniczne, wiadomości. Oczywiście, tak jak wspomniałem, to są wiadomości wygenerowane przez stronę internetową. Ta strona oczywiście nie ma dostępu do naszych SMS-ów, natomiast może pokazać, jak to wygląda w praktyce. Lista kontaktów, aparat. O, słuchajcie, to jest naprawdę... Przepraszam, ucieknę trochę.
Hi, I'm Logan Dodds, a registered plumber who's made a living filming my adventures. So who better to show you around your new Samsung camera?
Pan pokazuje filmik, który nagrał. Słuchajcie, strona internetowa
Once you're on a real Samsung, you'll be able to simply swipe left or right to change modes, or swipe up to change cameras.
to jest tutorial, wyciszę pana, który się nagrał wcześniej, ale bardzo fajnie ta strona wykorzystuje, prosi o dostęp do kamery z iPhone'a.
Now in video mode, most of these settings
Pokazuje dokładnie, widzicie? Mogę teraz, to jest oczywiście nieaktywne, nie mogę wykonać zdjęcia, natomiast mogę się przełączać między trybami, co w sposób bardzo fajny imituje oryginalną aplikację.
Filtry. Wszystko, słuchajcie, działa tak. Oczywiście poza możliwością wykonywania zdjęć, gdyby to był prawdziwy telefon, system Android. Bardzo, bardzo fajna strona. Zobaczcie sami. Napiszcie proszę w komentarzach, co sądzicie o tej właśnie, o, mam telefon, <laughs> oczywiście wirtualny. Mogę go odebrać albo odrzucić. Odrzucę go w tej chwili. Oczywiście nie wszystkie tutaj dodatki działają. Tryb dziecka. Jest taka możliwość na telefonach Samsunga, aby włączyć tryb, który wygląda tak jak na przedstawionym obrazku. Słuchajcie, to chyba tyle. Nie będę Was już tutaj więcej zanudzał. Wejdźcie sobie sami na stronę itest.nz, oczywiście jeśli posiadacie urządzenia z iOS-em, i dajcie proszę znać w komentarzach, co sądzicie o tym pomyśle Samsunga i przede wszystkim, czy po zabawie z tą aplikacją webową bylibyście skłonni do przesiadki i porzucenia ekosystemu od Apple. Dziękuję serdecznie Wam za uwagę. Dajcie proszę łapkę w górę, jeżeli Wam pomogłem, pokazałem coś nowego, ciekawego. Udostępnijcie proszę film swoim znajomym. A ja, ponieważ to jest piątek, życzę Wam udanego, fantastycznego weekendu i dużo zdrowia. Pozdrawiam i do zobaczenia i usłyszenia. Cześć!